Witam Was, byczki. To jest czytanie dla Was na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jednocześnie bardzo chciałam Wam wszystkim podziękować za wspaniałe komentarze, za subskrypcje, lajki, dzielenie się filmami z Waszymi znajomymi. Eee, to mnie bardzo raduje, bardzo mnie cieszy i z całego serca Wam za to dziękuję. Jeżeli są jakieś osoby nowe, które właśnie wpadły tutaj sobie spojrzeć, co się dzieje na tym kanale, serdecznie Was witam. Mam na imię Dorota. Zapraszam Was do mojej przestrzeni. Mam nadzieję, że pozostaniecie z nami dłużej. A jeżeli tak, to bardzo proszę Was o lajki, o subskrypcje, o komentarze, bo jest to w pewnym sensie zwrot energetyczny za moją pracę. <laughs> I tylko tak ją rozumiem. Dobra, przechodzimy teraz do czytania dla byków. Energia ogólna na miesiąc kwiecień dla Was, kochane byczki. Zobaczmy, co tutaj karty chcą nam przekazać. Um, wszystko, co się świeci. No dobra, to jest raz. Dwa. Dogłębna wiedza. I trzy. Spokój. Byczki kochane moje. W tym miesiącu na pewno musicie uważać, ponieważ karta Wszystko, co się świeci, innymi słowy przekłada się na tekst nie wszystko złoto, co się świeci. Ta energia sugeruje, że możecie być w kwietniu pod wpływem osób, które po prostu zamydlą Wam oczy. Zrobią to z pełną premedytacją, żeby Was wycisnąć jak cytrynę i zostawić tylko skórkę. Więc nie dajcie się oczarować, nie dajcie się omamić, nie dajcie się zwieść na manowce, bo tutaj w tej karcie jest ewidentne dla Was ostrzeżenie, tak, na kwiecień. Ostrzeżenie. W takim kluczowym przesłaniu mamy tutaj mm, potrzeba zajrzenia pod powierzchność, yy, pragnienie założenia maski lub przebrania yy, czegoś, aby ukryć jego prawdziwą naturę. Próba bycia kimś, kim nie jesteś, gonitwa za każdą nową błyskotką, bycie zmiennym. Więc na takie energie, na takie mm, emocje, drogie byczki, postarajcie się wyczulić. To są naturalne pragnienia nas ludzi, że chcemy błyszczeć, że chcemy, <laughs> chcemy po prostu blichtru i sławy.
Ale prawda jest taka, że ludzie starają się zdobywać rzeczy ze względu na to, co dla nich zrobią i dla pewnego statusu, tak? I ta karta sygnalizuje, że nadszedł czas, aby wyjrzeć poza błyskotki i zbadać, co kryje się tak naprawdę pod powierzchnią. Nauczyć się rozpoznawać noszone przez ludzi maski i motywy, które się pod nimi kryją. Wyobraźcie sobie, jak patrzycie na takiego człowieka, że ten cały blichtr, ten cały brokat po prostu spada i wtedy się zapytajcie siebie, czy nadal podążacie albo pożądacie tego przedmiotu lub tej osoby, tak? To jest ta pierwsza karta. Druga mówi o dogłębnej wiedzy. To jest bardzo karta mądra, <laughs> która troszkę jest podobna do naszego tarotowego pustelnika, czyli mówi o tym, żeby poświęcić czas na przemyślenia, na zajrzenie troszeczkę w głąb siebie, na słuchanie wewnętrznego głosu, intuicji, na otwarcie się na drugiego człowieka z empatią, z pewną nadwrażliwością na sprawy, na sytuację i na ludzi, tak? To otwiera nam mądrość w wyborach, w kierunkach. Tu otrzymujemy właśnie informację, która dzięki temu, że umiemy słuchać, możemy później odpowiednio działać. To jest druga informacja. I trzecia, spokój. Cokolwiek czynisz, drogi byku, w tym miesiącu, nie daj się po prostu ponieść emocjom. Działaj logicznie, działaj spokojnie. Z całkowitą akceptacją tego, co do ciebie przychodzi, bo nie ma nic lepszego niż spokojny, wyciszony, zzoomowany umysł na i spełnione serce, tak? To jest takie uczucie satysfakcji i takiego pełnego flow <laughs> w życiu. Hmm. Czyli akceptuj wszystko, co do ciebie przychodzi, ale ze spokojem. Nie podniecaj się za bardzo. Wszystko w twoim życiu będzie dokładnie takie, jak powinno być. Harmonia jest piękna i masz się nią cieszyć. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o takie pierwsze informacje. Coś tu mi się jakoś tak, nie wiem, przekrzywiło. Dobra, sprawdźmy sobie teraz kartami Tarota, jakie tu informacje dodatkowe mogą do Was jeszcze chcieć się przebić.
Mhm. Nie wszystko złoto, co się świeci, albo wszystko, co się świeci. Tak jak mówiłam, możecie stać przed jakimś wyborem, tak? I może was coś bardzo nęcić właśnie dzięki temu blaskowi, temu brokatowi, który będzie się sypał w propozycjach lub w ludziach, których spotkacie. Wy jako byki raczej jesteście bardzo spokojni i racjonalni, nie działacie emocjonalnie. Więc myślę, że tutaj, że tak powiem, rozwój sytuacji będzie na waszą korzyść i będziecie wiedzieć, co w trawie piszczy. <laughs> Jeżeli chodzi o dogłębną wiedzę, mamy tutaj króla buław. Ta wasza mądrość wewnętrzna, którą uruchomicie w kwietniu, będzie wam potrzebna do tego, żeby ruszyć swoją drogę, swoją drogą w swoim celu, z ogromnym poczuciem własnej wartości, celowości, siły, woli. Być może jakoś tak w środku kwietnia możecie mieć właśnie takie refleksje lub potrzebę pobycia samemu ze sobą, żeby odbudować, naładować energię i ruszać dalej do przodu. Spokój, akceptacja dotyczy prawdopodobnie związków, relacji partnerskich i tutaj będzie naprawdę wspaniale. Co w takim razie jest na wyzwaniu dla Was? Co powinniście przepracować w tym miesiącu na pewno i nie odpuszczać? Kochani, zamknąć po prostu przeszłość na trzy spusty. Nie wracać do niej, do sytuacji, których czuliście po prostu się zranieni, oszukani, zdradzeni, porzuceni, um, gdzie były inne oczekiwania, a otrzymaliście zupełnie w zamian coś innego, co was bardzo zraniło. Um, Tutaj jest prośba o to, żeby coś z tym nareszcie zrobić, żeby um, przepracować to, zamknąć ten temat i już do niego nie wracać. Te trzy miecze najprawdopodobniej blokują wasz, waszą kreatywność i wasz, waszą energetykę taką do działania, takiego impulsu, tak? Takiego, taki akcja start. To was trochę hamuje. I dlatego tutaj w kwietniu warto by było sobie nad tym się zastanowić i sobie przepracować ten punkt. Na co w takim razie powinniście uważać w tym miesiącu? Na co powinniście uważać? Pięć buław, na rywalizację, na konkursy, na przesłuchania, Na to, żeby ktoś Wam nie namieszał w głowie, bo możecie mieć sprzeczne wtedy odczucia, sprzeczne informacje, które po prostu nie będą, będą Was destabilizowały, tak? Na to powinniście uważać i one mogą przychodzić od Waszych szefów, od dyrektorów, od osób, które stoją w hierarchii wyżej nad Wami lub od rodziców, od ojca, bo cesarz jest właśnie taką osobą starszą, którą imper-, która po prostu no, decyduje, tak, o tym, co się dzieje w waszym życiu. Myślę też o tym blichtrze, o tym brokacie, że też uważajcie na osoby, które są starsze od was, które są mężczyznami i którzy posiadają pewną władzę sprawczą, tak? I mogą tutaj no właśnie, opowiadać wam banialuki, sypać brokatem w oczy, żeby was do czegoś namówić i to wam trochę namiesza, namiesza w głowie. Dobra, stricte zobaczmy, co się dzieje w pracy. Co się dzieje w pracy? Mamy papieża. Co się dzieje w finansach? Dziewięć mieczy. Co się dzieje w relacjach? Koło fortuny. Co się dzieje w waszej duszy? Rycerz pentakli. Jaka jest rada, wskazówka? Sześć mieczy. I jaka jest energetyka wyjściowa? E, oj, as pentakli. Bardzo ładnie. No widzę, że tutaj troszkę z finansami macie zawrót głowy, bo dziewięć mieczy mówi o tym, że wam się ten Excel nie zgadza w kwietniu. Możecie odczuwać jakieś braki, możecie odczuwać jakieś, że wam się coś nie spina, tak? I to powoduje lęk, stres, poczucie winy, takie odczucie, że coś źle wykonałem, coś, jakieś złe decyzje podjąłem, że teraz po prostu nie mogę spać po nocach z tego powodu. W pracy mamy papieża. Papież to jest ktoś, kto jest waszym mistrzem, guru, tak? Kimś, kto, od kogo warto czerpać lekcje, który ma ogromną wiedzę i tą wiedzą się dzieli, ma swoich współwyznawców. Więc być może w pracy będziecie mieli taki czas, kiedy ktoś poświęci Wam bardzo dużo uwagi, bardzo dużo Wam przekaże wiedzy, która jest Wam potrzebna w wykonywaniu Waszego zawodu.
Być może to będzie doszkalanie, może jakieś kursy dodatkowe, podnoszenie własnych kwalifikacji i tak dalej, i tak dalej. W związkach jest bardzo fajnie, bo widzę, że tutaj koło fortuny obraca się, zawsze jak się pojawia koło fortuny, to nam mówi o tym, że obrót spraw idzie na lepsze i trzeba łapać te szanse, trzeba łapać te chwile, trzeba łapać szybciutko te uchwytne, lotne sytuacje, niuanse, bo one szybko przemijają. Tak jak koło się szybko kręci, <laughs> tak to koło fortuny, tak można tego nie zauważyć i nie zdążyć. Wasza energetyka jest bardzo fajna, uziemiona, taka jak byki potrzebują, tak? Macie plan, macie schemat, krocz, kroczek po kroczku po prostu zbliżacie się do celu, um, nie ryzykujecie, jesteście rozsądni, jesteście pracowici, jesteście nastawieni na długi czas, który jest potrzebny do tego, aby wasz cel stał się, no, za, zaistniał w tym świecie waszym rzeczywistym. Rada jaka dla was jest. Doszkalajcie się, douczajcie. Mamy tutaj kartę tranzytu, gdzie wyjeżdżajcie. Dla niektórych jest to podróż wręcz fizyczna, na urlop, na, na, po to, żeby sobie nabrać trochę dystansu do bieżących spraw w kwietniu. Przyjmijcie też pomoc od kogoś, kto wam ją oferuje i może wam wiele pomóc w sprawach, sytuacjach, które was zajmują. Wyjście z miesiąca kwietnia jest bardzo ładne, bo mamy Asa Pentakli, który zapowiada, że otrzymacie jakąś szansę świetnego zarobku lub zainwestowania swoich pieniędzy. To jest piękny, silny zastrzyk finansowy potrzebny do tego, żeby, żeby się poczuć bezpiecznie i komfortowo w tej sferze materialnej, tak? Dobra, sprawdźmy sobie, jakie macie szanse lub zagrożenia w miesiącu kwietniu. Na co trzeba by było jeszcze zwrócić uwagę. O, coś tu się odwraca. Pięknie, eremita, ale w pozytywie. Czyli bardzo fajnie, bo mm, mamy tutaj taki y, zapewnienie właściwie, że wy będziecie w tym miesiącu bardzo mądrzy. Będziecie po prostu wnikliwi, będziecie y, widzieć świat y, oczami dojrzałego człowieka, który już wiele doświadczeń zebrał i potrafi z nich wyciągnąć wnioski, nauczył się wiele lekcji i na tym będziecie bazować, tak? Być może też jest tu taki przekaz, że warto by było się trochę wycofać w głąb siebie po to, żeby sobie wszystko poukładać. Być może właśnie pożegnać te przykre sprawy i, i ruszyć do przodu z impetem. Może do tego to jest właśnie Wam potrzebne. <clears throat> Dobrze, sprawdźmy sobie miłość. Co te koło fortuny niesie dla singli. Tych, którzy nie mają jeszcze swojej połówki. No właśnie, odpuść swojego eksa. To jest czas, kiedy trzeba wyczyścić, zresetować emocje ze starego związku, tak? To cię blokuje, drogi byku, przed tym, aby otworzyć się na nowy związek, na nowe propozycje, na nowych ludzi, na nowe znajomości. Ok, a co dla osób, które są już w związku partnerskim, małżeńskim, nieformalnym, formalnym, nieważne. Co dla Was? Zaręczyny. Um, Twoje miłosne życie wchodzi na wyższy level. Dla tych, którzy już są zaręczeni, <laughs> to zaczną się rozmowy o ślubie, tak? Rozmowy o weselu, o, o tym, jak to zaaranżować i tak dalej. Ci, którzy jeszcze nie są zaręczeni, to w kwietniu, być może na święta, mają szansę właśnie się zaręczyć. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Dopowiadamy sobie teraz. Zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze wiedzieć. O co chodzi z tym blichtrem, o co chodzi z tym brokatem, o co chodzi z trudnością w podjęciu decyzji. Dotyczy to pracy, kochani. Więc wyczulcie się na propozycje, które przyjdą do Was a propos pracy i tu będziecie musieli podjąć jakąś decyzję. Ktoś będzie Was mamił jakąś, mm, e, jakąś ofertą pracy, w której możecie się rozwinąć, możecie nabrać nowych doświadczeń, ale że tak powiem, prawda wyjdzie na jaw. <laughs> Prawda wyjdzie na jaw i wy to zauważycie. No więc super. Dogłębna wiedza, dogłębna wiedza i król buław i ten cudowny pustelnik, który tutaj się wkrada, da ci poczucie bezpieczeństwa, spokoju finansowego, to co lubi byk. Byk lubi wiedzieć, że siedzi na pieniądzach, tak? I że nie zabraknie mu tej kasy. No i ten cudowny spokój, flow. Mamy tutaj tego cesarza, który był wcześniej, nam się już pokazał, na co uważać. Może, kochani, też chodzi o partnera, który no, rwie się do walki, rwie się do, do jakiejś rywalizacji i Chyba to nie jest dla niego dobre. Może wy będziecie musieli mu jakoś doradzić, jakoś go o, o jak to się mówi, ochłodzić <laughs> emocje, żeby troszeczkę zelżyć, żeby zacząć używać głowy, um, logicznego myślenia, patrzenia na tą sytuację na dwa ruchy do przodu, jak na szachownicy. I myślę, że to jest w waszej gestii, żeby tę te, gorącą głowę, ym, który chce być swoim cesarzem swojego życia i układać życie, uważa, że jest na tyle dojrzały, dorosły i doświadczony, że bez problemu sobie z tym poradzi. Tu jest w ostrzeżeniu, że jego pomysły, jego rywalizacje, jego pomysły, jego ym, nie są zbyt dobrym wyborem. Nie są zbyt dobrym wyborem. To jest dla niektórych osób taka informacja. Dla innych ta dogłębna wiedza i partnerstwo, i ten spokój, i ten flow może być też ofertą pracy dla kogoś, kto poszukuje tej pracy, że w kwietniu właśnie jak gdyby ta fala obfitości napłynie i przyjdzie jakaś propozycja od osoby, która no, jest decyzyjna na stanowisku i która może Wam zaproponować jakąś nową umowę o pracę, nowe przedsięwzięcie, nowy projekt, tak? Okej. No tak, i dzięki temu Wy się poczujecie po prostu silni, zwarci, witalność Wam wzrośnie, zachce Wam się po prostu zawalczyć o siebie. No i bardzo dobrze. Dlaczego w pracy mamy tutaj kapłana czy papieża? I król kielichów. Dużo osób jest wokół Was, byki. Bardzo dużo osób pobocznych jest wokół Was. W pracy jest to ktoś, kto może być waszym przyjacielem. Ta osoba, która naucza, która jest waszym guru, mistrzem, jest też waszym przyjacielem, jest też wsparciem. Jest osobą, która no, naprawdę i emocjonalnie, i warsztatowo, i wiedza, jaką posiada, naprawdę przynosi ogromny splendor, rozjaśnienie sytuacji. I tu wy, byczki, macie szansę naprawdę zdobyć jakiś wysoki level, który rozwinie was bardzo w pracy. Dlaczego w finansach mamy dziewięć mieczy? Mhm. Mamy dziesięć pentakli. No tak mam wrażenie, jakby byczki po prostu yy, i znowu mamy wielkiego, yy, mamy papieża. Yy, <clears throat> Może być tak, kochani, że Jakieś sprawy finansowe związane z domem, z mieszkaniem, z ziemią. Nie ma jakiejś umowy, na którą czekaliście, nie ma jakiegoś sfinalizowania prawnego i to spędza Wam sen z powiek. Coś tu mogą być jakieś kłopoty urzędowe, finansowe dotyczące domu, mieszkania, ziemi lub rodziny, spadku po kimś, kto odszedł. Też tak może być. No, o którą jest walka, bitwa zażarta o te pieniądze. Za dom, za ziemię. Może to być spadek, powtarzam. Może to być spadek. Albo podział jakiś majątku między rodziną. Trudno mi powiedzieć, wy będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dlaczego w Radzie mamy sześć mieczy? Mhm. Ten czas podróży, czas tranzytu, czas nauki, czas podnoszenia własnych kwalifikacji. Yy, zwróci Was na drogę inspiracji, pasji, czaru, magii, um, piękna, twórczości artystycznej również dla niektórych. Mhm. I sprawdźmy jeszcze tego asa monet. Bardzo energia wasza, kochani, uziemiona. No, właśnie ten as pentakli przynosi Wam rozwiązanie tych problemów tutaj prawdopodobnie. Odejdziecie od sytuacji, spraw, które Was nie budują, które Was emocjonalnie nie zaspokajają, które nie dają Wam właśnie takiego radości w sercu, tak? No i pójdziecie za głosem intuicji, za, mm, otworzycie swoje serce na nowe przedsięwzięcia, na nową twórczość, na pracę, która, którą wykonujecie sami i która jest tylko i wyłącznie waszym dziełem, tak? To mogą być, to może być praca artystyczna, to może być praca komunikacyjna, komunikowanie się z kimś, bo tutaj magik właśnie o tym mówi. No dobra. I jeszcze sprawdźmy sobie tutaj, dlaczego trzeba uważać na cesarza, właściwie na kłótnie, spory z kimś, kto, mhm, kto jest w prawie. Nie kłócić się z kimś, kto się zna na rzeczy i kto decyduje, jest, ma decydujący głos w sprawie, która was interesuje. Nie wchodzić z nim w dyskusję, nie, nie kłócić się, tak? Okej. To tyle, jeżeli chodzi o dopowiadanie kart. Sprawdźmy sobie jeszcze ogólnie energię dla Was na ten kwiecień. Jakie będą odczucia?
Jakie będą odczucia? Protekcja, intuicja i trochę smutku będzie. Um, <laughs> Są jakieś sprawy, o których nie masz pojęcia. Są jakieś sprawy poukrywane przed tobą, które cię smucą, bo nie wiesz, czy to prawda, czy nieprawda, czy tak jest, czy tak nie jest. Niemniej jednak jesteś tu chroniony w tym miesiącu ewidentnie. Słuchaj swojej intuicji, słuchaj tego, co, co odczuwa twoje serce. Yy, słuchaj swojego wewnętrznego głosu. To jest najlepszy kompas w sytuacjach, kiedy będziesz musiał podejmować jakieś decyzje dotyczące pracy, dotyczące nowego pomysłu, nowej idei. Bo tutaj coś z tym nowym pomysłem, z tą nową ideą nie jest tak, jak powinno być. Dlatego ci tak trudno podjąć decyzję, bo gdzieś wewnątrz czujesz, że mm, to nie jest jednak ta propozycja, która zapewni ci bezpieczeństwo finansowe i komfort, tak? Kochani, ostatnia karta wieńcząca już ten miesiąc kwiecień. Trochę chaosu, trochę konfliktów, trochę, yy, no właśnie, trzeba będzie ogarnąć sytuację i poukładać te klocki, yy, tak, żeby z nich powstała trwała, silna, fundamentalna budowla. Yy, potrzebne są zmiany. Przy zmianach są chaosy, są konflikty, to jest naturalna kolej rzeczy. Ważne, żeby zrobić sobie wokół siebie porządek i sprawdzić, co jest dla ciebie, a co nie jest dla ciebie, bo wiatr zmian do ciebie idzie ewidentnie. Więc drogi byku, bądź mądry, działaj rozważnie, działaj na podstawie własnych doświadczeń, własnej mądrości, którą już posiadasz. Działaj zgodnie z intuicją i z podszeptami Twojego ducha wewnętrznego. Tu znajdziesz odpowiedzi na wszystkie chaosy, wszystkie konflikty, wszystkie smuteczki i ekselki, które ci się nie zgadzają. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam pięknego kwietnia i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.